Cześć, nazywam się Weronika i jestem strategiem biznesowym, który zamiast tylko uczyć o biznesie, po prostu go robi. Na co dzień prowadzę kilka firm w różnych branżach i uważam to za kluczowe w roli mentora. Doświadczenie pokazało mi, że najszybszy rozwój zaczyna się wraz z budowaniem własnego biznesu, bo to on demaskuje nasze przekonania i wewnętrzne blokady. Pokażę Ci, jak być tą kobietą, robiąc skok w każdej istotnej sferze Twojego życia, pracując w szlafroku na swoich warunkach. Tutaj mówimy o ekspansji w różnych obszarach. Rozmawiamy o biznesie, mindsecie i rozwoju na głębokich poziomach. To co? Ekspansja? Czujesz, że cały czas stoisz w miejscu i chcesz wiedzieć, jak skończyć tą prokrastynację. Szczerze powinnam powiedzieć tutaj: podejmij pierwszy krok i zacznij działać i mogłybyśmy skończyć. Odcinek ma właśnie 17 sekund. Ale wiem, że trzeba pogrzebać, zmienić poglądy, przekonania i dopiero wtedy może ci kliknie. Więc rozgrzebmy to. Ale zrozum, że praca z prokrastynacją to zrozumienie, że z tym się nie pracuje. Bo sama praca z prokrastynacją to jest prokrastynacja. Temu się nie poświęca uwagi. Jeśli poświęcisz temu uwagę, to to będzie rosło. Już to wiesz. Prokrastynacja to jest uzależnienie. Robisz to, co ci nie służy i nie możesz się powstrzymać. To jest jak z alkoholem albo przykład, który was bardziej dotknie, to jest podjadanie słodyczy. Ty wiesz, że nie możesz, że nie chcesz, ale chcesz. Idziesz sprawdzić, czy się coś nowego w lodówce nie pojawiło, mimo że byłaś tam pół godziny temu. To jest uzależnienie, od którego bardzo ciężko się odciąć. Dlaczego? Od tych słodyczy możesz się odciąć. Możesz zamknąć tą lodówkę, ten barek, gdzie masz pochowane te słodycze. W ogóle nie wiem, po co je kupujesz, skoro cię ciągnie. Bo akurat w sklepie masz wybór, czy je wsadzisz do koszyka, czy nie. A w domu, jak już je kupiłaś, no to co, mają się zepsuć? Mają się zmarnować? Więc zacznij po pierwsze od tego, że nie kupujesz tych słodyczy. To już na marginesie, ale nie będziemy zajmować się słodyczami. Zajmujemy się teraz innym uzależnieniem, prokrastynacją. Od prokrastynacji ciężko się odciąć. No bo co? Wiesz o tym, że trzeba odpoczywać. No to usiądziesz na tej kanapie i z uzależnienia kolejnego sięgniesz po telefon i zaczniesz scrollować. Albo zaczniesz pisać ze swoim facetem, no bo przecież to jest takie ekscytujące i emocjonalne. A ty lubisz takie emocjonalne gierki. Więc bardzo ciężko.
jest odciąć się od prokrastynacji. Tylko. Co to znaczy bardzo ciężko? To jest przekonanie. Bardzo ciężko odciąć się od prokrastynacji. A co jeśli ty zaczniesz sobie mówić, nie, to jest proste. Od dzisiaj po prostu nie siadam na tą kanapę, na której zawsze scrolluję. Będę siedzieć na fotelu i nie będę brała telefonu. Wezmę książkę. Niestety, będzie to wymagało od ciebie determinacji. Będzie to dla ciebie trudne momentami. I tak, będzie to sprzyjało twojej ekspansji. Dlatego, że jeśli wyjdziesz z tego nawyku, wyjdziesz z tego uzależnienia, to w końcu ruszysz. W końcu ruszysz ze swoją realizacją projektów, wizji i w końcu zaczniesz spełniać te cele. Co z tego, że ty sobie zapisałaś w 2000 którymś tam założyć biznes. W tym roku pojechać na wakacje do Dominikany. What? To ci ma spaść z nieba, czy ma przyjść święty Mikołaj i wręczyć ci bilet do Dominikany? Ty musisz wiedzieć, jak ty chcesz to zrobić. I sobie uświadomić, że wtedy, kiedy wybierasz prokrastynację, nic a nic nie przybliża cię do tego celu. I ten cel i tak zostanie już odłożony w czasie. I ty wiesz, jak to zrobić. I wszystko dookoła cię będzie kusiło. Wszystko. Nawet jak nie sięgniesz po ten telefon, żeby nie scrollować, to może sięgniesz po ciasteczka. Połączysz dwa uzależnienia w jedno. Więc z prokrastynacją jest tak, że po prostu trzeba zacisnąć pośladki, wstać i nie pracować na przykład w pomieszczeniu, w którym zazwyczaj prokrastynujesz. Jeśli pracujesz w sypialni i leżysz na łóżku, znajdź sobie jakieś miejsce, zorganizuj sobie tam mini biuro i zacznij tam pracować. I zacznij. Wiecie, bardzo dużo osób, które ma ten problem, błędnie zaczyna z nim walczyć, bo uzależnienie się od tej prokrastynacji to nie jest nagle narzucanie sobie nowej rutyny. Jeśli ty prokrastynujesz, to nie znaczy, że jesteś leniwa też. Musicie sobie zrozumieć, że to, że słowo prokrastynacja to nie jest, że ty na przykład cały dzień leżysz. U każdego będzie to inaczej wyglądało. Bo ty możesz prokrastynować tylko z jednym tematem, czyli na przykład chcesz ruszyć ze swoim pierwszym produktem i cały czas go odkładasz w czasie. Ale tak poza tym jesteś cały czas aktywna, masz swoją rutynę. Ale weźmy tutaj przykład, że ogólnie jesteś taka rozlazła. Nie masz takiej rutyny. To jeśli chcesz walczyć z tą prokrastynacją, to nie polega to na tym, że ty nagle rozpiszesz sobie na kartce, że rano będziesz 30 minut biegać, później zrobisz fitness, przygotujesz zdrowe śniadanie, później siądziesz 8 godzin do pracy, a na końcu zaczniesz medytować.
No nie, bo wtedy nie walczysz z uzależnieniem, tylko ty sobie narzucasz całkowicie inną rutynę, która aktualnie będzie dla ciebie zbyt ciężka, bo ty masz błahostkę najpierw do uleczenia. Błahostkę specjalnie mówię, dlatego że przy takiej rutynie ta prokrastynacja będzie błahostką. Za dużo sobie narzuciłaś, znowu za dużo wzięłaś sobie na głowę. I co to spowoduje? Że może utrzymasz tą uwagę 3 dni i znowu wrócisz do starych nawyków. Wy chcecie robić tylko duże kroki i nie doceniacie małych kroków. A się nie wespniecie na sam szczyt, robiąc jeden duży krok. Musicie małymi kroczkami iść cały czas pod górkę, czyli jest ciężko, ale zmierzacie na szczyt, więc będzie pod górkę. Prokrastynacja często się zaczyna wtedy, gdy się źle czujecie same ze sobą, czujecie się nudne, nie jesteście w stanie sobie same zapewnić ekscytujących doświadczeń i emocji, które są związane z tymi doświadczeniami. A jak już wiecie o emocjach, jesteśmy bardzo związani, jesteśmy istotami emocjonalnymi, więc potrzebujemy tych emocji. Nie potrzebujemy reagować na negatywne emocje, ale potrzebujemy ich doświadczać. W momencie, kiedy nie masz rutyny, nie masz pasji, nie masz hobby, nie masz jakiejś zajawki biznesu, jesteś nudna. Jesteś nudna sama dla siebie, nawet nie dla otoczenia. I to wszystko powoduje stagnację. I co wtedy jest najlepszym sposobem, żeby dostarczyć szybkiej adrenaliny i dopaminy? Scrollowanie, internet. I powstają kolejne uzależnienia. Prokrastynacja i stagnacja to jest wprowadzenie siebie, walka z tym, to jest wprowadzenie siebie w ruch. Nie walcz z tym w taki sposób, że sięgniesz po książkę i dalej będziesz siedzieć. Jeśli ty jesteś w takim zasiadłym trybie życia i nie chodzi mi tutaj o to, że jesteś leniwa cały dzień. Ty możesz prokrastynować właśnie z jedną rzeczą. Wprowadź to w ruch. Mi kiedyś mój coach powiedział, że jeśli ja jestem taka szybka, szybko mówię, szybko chodzę, szybko załatwiam sprawy, to muszę zwolnić, żeby wszystko wyrównać. I mam zamiast biegania spacerować. Dla mnie to była katorga. Nudne, nudne. Przekonywałam się do tych spacerów bardzo długo, zakładałam słuchawki z moimi, żeby słuchać moich mentorów, tylko po to, żeby dostarczyć sobie jakichś bodźców i jak najbardziej urozmaicić ten spacer. W końcu zrozumiałam, że to nie jest droga na skróty, że to mi tylko wydłuża tą drogę, że ja cały czas chodzę w kółko. I zaczęłam wychodzić na ten spacer bez słuchawek. Zaczęłam stawiać małe kroki, powoli. Zaczęłam oddychać.
I dziwnym trafem przełożyło się to na wszystkie inne rzeczy. Ja zaczęłam siebie bardziej obserwować w codzienności. Wolniej myć zęby, wolniej przeżuwać, wolniej przygotowywać posiłek. I teraz ktoś powie, ale marnotrawstwo czasu. Nie, w momencie, kiedy ty robisz to jako twoją terapię, jako wyrobienie nowego nawyku, to jest to tymczasowe. Za chwilę to będzie na tyle wyrównane, że ty nie będziesz po prostu czuła, że się spieszysz cały czas. A ja miałam trochę takie poczucie. Wszędzie szybko, wszędzie na już. Ogarnij tyle spraw związanych z kilkoma biznesami naraz. Jako jedna osoba. Zarządzaj. Ogarnij te problemy, które przychodzą. Wszystko musiało być szybko. I moją żeńską energię to wykończało. Ja miałam jej coraz mniej. A ja nie chcę być takim biznesowym facetem. Nie, chcę być kobietą zmysłową. Chcę się cieszyć z małych gestów, dostrzegać to piękno, pielęgnować w sobie tą kobiecość, tą zmysłowość, ten seksapil. Nie ma seksapilu bez patrzenia na wszystko sensualnym okiem. I nie ma sensualności w sprincie. Nie ma. Jak widzicie sensualną kobietę? Zobaczcie, od razu wolniej się mówi, wolniej się porusza. Ma się inne gesty. A jak widzicie frustratkę? Szybko, szybko, teraz, dawaj, w prawo, w lewo, skok w tył, skok w przód. Co jest sensualne? Co jest sensualne? Więc zobacz, jeśli na przykład masz problem z tym właśnie, że szybko robisz, to też jest odcinek dla ciebie, mimo że nie prokrastynujesz. Możesz tu z tego wyciągnąć to, żebyś zwolniła w niektórych obszarach. To nie znaczy, że ty teraz będziesz wszystko wykonywać dużo dłużej. Nie, to nie na tym polega. Będziesz wszystko wykonywać z większą uwagą i z większym spokojem i z większym szacunkiem do siebie. Więc jeśli prokrastynujesz, na sam koniec, ja nie chcę, żeby ten odcinek był długi, bo byśmy za dużo uwagi poświęcili temu tematowi. Nie dajemy tam uwagi. Prokrastynujesz? Rozpisz sobie na kartce, z czym zwlekasz. I od razu, jak to zrobisz, to robisz pierwszy mały krok. I daj znać w komentarzu, jaki to jest krok. I powiem Wam, że jestem z Was naprawdę dumna. To, jakie dostaję od Was wiadomości, jaki feedback, Wasze postępy. Jestem z Was naprawdę dumna, dlatego że musicie sobie uświadomić, że Wy jesteście w jakimś małym procencie. Tutaj na pewno tej pracy nie wykonało 100% kobiet. Na pewno. A Wy jednak to zrobiłyście. I robicie to dalej. To jest, jeśli chcecie być mistrzyniami, to mistrz całe życie się ulepsza. Całe życie.
I wy zaczynacie to robić. Więc brawo i jestem naprawdę, naprawdę z ciebie dumna. A jak potrzebujesz takiej dumy mojej, to podziel się swoją pracą, daj świadectwo innym, napisz do mnie wiadomość prywatną i wymieniajmy się tą energią, wymieniajmy się tymi emocjami, wymieniajmy się tymi informacjami. Niech nas niesie. Wszystkie razem.